Moje początki w eTwinningu to jest rok dwa tysiące piąty, czyli rok, e, kiedy zaistniał ten program. E, Szukałam jakiegoś sposobu na uatrakcyjnienie pracy z dziećmi i wtedy właśnie znalazłam program eTwinning. Bycie ambasadorem eTwinning jest to na pewno jakiś sposób wyróżnienia, ale również jest to też zobowiązanie do tego, aby promować program, promować międzynarodową współpracę, zachęcać innych nauczycieli do tego, aby również rozpoczęli swoją przygodę z tym programem.
Obecnie ponad piętnastu nauczycieli angażuje się w projekty Ani. Dla mnie Anna Szczepaniak pokazuje, że nauka to nie tylko edukacja, ale rozwijanie pasji i łączenie mostów międzykulturowych.
Zaletami uczenia się w projekcie eTwinning jest to, że możemy poznawać nowe języki, nowe miejsca, nowe osoby. Są to wspomnienia na całe życie.
Polecam innym uczniom projekt eTwinning, ponieważ można rozwijać swój język angielski, poznać nową, nowe kultury, poznać nowe osoby oraz jest to wspomnienie do końca życia.
Jestem bardzo zadowolona i bardzo dumna, bo uczniowie i nauczyciele chętnie realizują projekty i mam nadzieję, że jeszcze przez wiele lat będziemy w nich uczestniczyć.